Dariusz Grabowski zaapelował o uczczenie pamięci zmarłego ojca Huberta Czumy. Rzeczniów tanecznie i w ludowym stylu pożegnał lato. Będzie też o wyszukanych, w których o tym, jak dobrze czuć się we własnym ciele. Podczas spotkania z mediami kandydat Polskiego Stronnictwa Ludowego w wyborach do Sejmu Dariusz Grabowski zaapelował o uczczenie pamięci zmarłego w ubiegłym tygodniu honorowego obywatela Radomia, ojca Huberta Czumy.
To jest ten moment, kiedy trzeba wystąpić o ulicę, plac, miejsce, które będzie nosiło imię Huberta Czumy. Niech Radom buduje swoją tożsamość na wspaniałych ludziach, którzy tu byli, pracowali zawsze w tych najtrudniejszych chwilach. To jest to, co powinno wybić Radom tą, ja nazywam, kolebkę polskiej wolności.
Kandydat P S L powtórzył przy tej okazji swój postulat o powołaniu instytucji podkreślającej znaczenie Radomia na wolnościowej mapie Polski.
Niech powstanie instytucja, która będzie emanacją i jak gdyby posadowieniem tej wolności w Polsce i niech to będzie jednocześnie miejsce, gdzie tak wspaniali ludzie będą mogli powiedzieć wszyscy, że znaliśmy ich, a mają tu swoją ulicę.
Podczas konferencji prasowej Dariusz Grabowski zwrócił także uwagę na trudną sytuację polskich handlarzy, o której mówią podczas spotkań na terenie powiatu.
Dowiadujemy się rzeczy, które nas porażają, mnie na pewno. Otóż w Pionkach, w Kozienicach i w innych miejscach. Ci, którzy handlują na targowiskach, mówią tak: panie, tu nikt nie przychodzi, a tu są dni, kiedy handlują głównie Rumuni, Bułgarzy, przyjezdni, a dla nas praktycznie nie ma miejsca. To oni tutaj rządzą, to oni ustalają ceny i nawet nikt ich nie zapyta, skąd mają towar. Oczywiście nikt ich nie sprawdza, czy płacą podatki. A oni, czyli ci Bułgarzy i Rumuni, potrafią na przykład targowisko piątkowe w Pionkach nazwać złotymi tarasami. Że jest im tak dobrze tutaj, jest im tak komfortowo, jak nigdzie indziej.
Zdaniem dwójki Polskiego Stronnictwa Ludowego państwo jest wobec takich osób bezradne, a najbardziej poszkodowani w tej sytuacji są polscy handlarze. Odpowiedzią przedsiębiorców na tą sytuację ma być protest małych i średnich przedsiębiorców piątego października w Poznaniu, w którym weźmie udział także Dariusz Grabowski.
Jak się bawić, to tylko w Rzeczniowie. Remiza O S P po raz kolejny pękała w szwach. W miniony weekend na folkowo i tanecznie pożegnano lato.
I rzeczywiście, jak e, fajnie się bawić, to tylko w Rzeczniowie. E, u nas dzisiaj e, kolejna już potańcówka, bo z tymi potańcówkami spotykamy się już od e, dwóch lat. E, więc e, dzisiaj mamy e, zakończenie w ramach projektu e, Lokalne Partnerstwa Polsko-Amerykańskiej Fundacji Wolności. Dzisiejsza potańcówka organizowana jest przez e, wójta gminy Rzeczniów Karola Burka, przez e, Fundację Muzyka Zakorzeniona z Warszawy i przez nasze stowarzyszenie e, Tworzyć, Edukować, Rozwijać, e, grupę nieformalną Zafiksowani na Ludowo.
Wspaniała impreza, wspaniali ludzie, oczywiście wspaniałe klimaty, klimaty folkowe, ludowe, wspaniałe, znakomite kapele. Przede wszystkim sześć kapel, które przyjechały do nas z naszego regionu Rzeczniowa, z naszego powiatu lipskiego i nie tylko. E, Przede wszystkim wspaniali ludzie, ludzie, którzy przyjechali do nas z całej okolicy, ale nie tylko okolicy Rzeczniowa, przede wszystkim z, całej, z całego regionu, bo są ludzie i z Lipska, i z Radomia, i z Ostrowca Świętokrzyskiego, i ze Starachowic, chyba też są z Zezwolenia, z Sycyny, e, spoza, spoza oczywiście naszego regionu radomskiego pewnie też są osoby. E, przede wszystkim wspaniała, wspaniała zabawa, wspaniała, wspaniały klimat, wspaniała muzyka i nadspodziewanie dużo osób.
Jak zawsze w Rzeczniowie każdy z gości mógł także się posilić lokalnymi przysmakami. Tym razem pyszną grochówką.
My już mamy taki zwyczaj, że jak zapraszamy gości, to chcemy ich też e, bardzo dobrze przyjąć, e, a tym samym dobrze nakarmić. E, Więc e, tradycyjnie nasza grochu- grochóweczka, e, tym razem przygotowana przez e, panie z zespołu szkół w Rzeczniowie, który jest e, również partnerem naszego projektu.
Pożegnanie lata nie było jedyną okazją do wspólnej zabawy. Na dechach remizy O S P zagrało sześć lokalnych kapel ludowych, których utwory znajdą się na płycie wydanej przez Stowarzyszenie Muzyka Zakorzeniona.
Mamy dzisiaj tutaj sześć kapel, e, kapele, które nagrywały e, ostatnio płytę i tutaj ta dzisiejsza potańcówka jest e, również e, promocją tej płyty. Także świetnie się bawimy, mamy dużo gości, e, jak widać zresztą, E, no i świetna zabawa.
Wśród kapel, które usłyszymy na płycie, nie mogło zabraknąć legendy folkowego nurtu z Rzeczniowa, kapeli Bronka Machla.
Nie czuję się gwiazdą, czuję się muzykiem, który y, po prostu od zarania już tu grał w tych stronach i w Rzeczniowie i po okolicach w ogóle. A poprosili nas państwo z gminy Rzeczniów, a ja nie jestem od tego, żeby odmówić. Lubię to i dopóki będę żył, dopóki mi zdrowie będzie służyć, będę się starał po prostu do końca Pomóż im i grać, i bawić ludzi.
Poza organizowaniem potańcówek i wydarzeń o charakterze ludowym w ramach współpracy z Polsko-Amerykańską Fundacją Wolności w Rzeczniowie powstanie także wyjątkowy obiekt. Wiata, pod którą oprócz miejsca do spotkań dla lokalnej społeczności znajdzie się także piec do wypiekania chleba, wędzarnia oraz oczywiście rzeczniowskie dechy, na których będą mogły odbywać się podobne imprezy.
Dzień dobry, to jest zapowiedź do programu Wyszukani już dziś o godzinie siedemnastej czterdzieści pięć na kanale osiem dwa osiem sieci kablowej Vectra oraz na stronie internetowej w w w kropka zebra kropka t v. Moim i Państwa gościem będzie trener personalny Ania Pytka. Dziś w dość nietypowej roli, ponieważ ma dla Państwa od razu przy zapowiedzi specjalne ćwiczenie, które pozwoli nam... Yy, co pozwoli, Aniu?
Wzmocnić pośladki oraz y, pozwoli nam zwalczyć dolegliwości bólowe kręgosłupa.
Do dzieła!
Proszę bardzo.
Zachęcamy do wykonywania tego ćwiczenia oraz do śledzenia dzisiejszego odcinka o godzinie siedemnastej czterdzieści pięć na kanale osiem dwa osiem sieci kablowej Vectra oraz na stronie internetowej w w w kropka zebra kropka t v. Do zobaczenia!
Zawsze świeże, zdrowe owoce i warzywa przywożone codziennie prosto od lokalnych producentów. Giełda Rolna w Radomiu, ulica Lubelska sześćdziesiąt pięć. Zapraszamy codziennie dwadzieścia cztery godziny na dobę. Uwaga, giełda rolna czynna także w niedzielę, wolne od handlu.
Leclerc.
Super cen bez liku tylko z E.Leclerc. Karczek wieprzowy jeden kilogram czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Banany jeden kilogram dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. Skrzydełka z kurczaka jeden kilogram trzy dziewięćdziesiąt dziewięć.
w w w kropka zakupy myślnik e leclerc kropka p l. Tylko do końca października przy zakupach powyżej stu pięćdziesięciu złotych darmowa dostawa.
Leclerc.
Wkręć się w kranówkę. Pij zdrową wodę prosto z kranu. Wodociągi miejskie w Radomiu.
W czwartek w Radomiu pochmurno i deszczowo, ale umiarkowanie ciepło, bo termometry pokażą nawet dwadzieścia stopni Celsjusza. Na barometrach tysiąc dwanaście hektopaskali. W piątek podobna aura, termometry w najcieplejszym momencie dnia pokażą dwadzieścia jeden kresek. Ciśnienie wyniesie tysiąc piętnaście hektopaskali. Sobota także z przelotnymi opadami deszczu i raczej pochmurna. Na termometrach zobaczymy maksymalnie osiemnaście kresek. Barometry pokażą tysiąc czternaście hektopaskali.